Witam wszystkich w kolejnym odcinku z gry Charles. A dzisiaj będzie kolejna próba z zabicia tego oto pana
Yes, sir. They call him Charles. Half train, half the spider from hell. We've been planning his demise for some time now and have nearly everything in order.
na trybie koszmarnym. Czyli trybie, który po prostu został stworzony, żeby cię zdenerwować, żebyś po prostu cię zdenerwować.
Just a few people to meet and places to see. Simple errands, you know. <laughs> Yes, sir.
Między filmami wymyśliłem jak, jakąkolwiek taktykę,
Welcome to Aranearum, the island where miners dig their own graves.
dzięki której będzie zarobimy jak najwięcej w jak najszybszym czasie.
Stay close. Charles isn't the only thing to fear around here.
No dobra, ja rozumiem, rozumiem. A dawaj, dawaj, dawaj.
There's one of the if we can get stay.
Dobra, więc na początku to będzie znaleźć, poczekaj, później, dobra. Nieważne, później. Na początku trzeba pojechać do stodoły. Później musimy pojechać mniej więcej tak samo jak jest normalnie. Albo czysto teoretycznie po prostu możemy się przejść. Bo i tak, tak będzie szybciej. Dobra, dobra. Rozumiem.
Ah, not to there's a take this sea.
A, spokojnie, spokojnie. Ja wiem, że jest... Ja wiem, że jest taka coś jak mapa, spokojnie. A, dawaj. Czy to jest jakikolwiek skrap? Nie ma skrapa. Właśnie, tutaj też może być w sumie skrap.
<laughs> Good on you. Looks like you found it.
Dobra, dobra.
Open up that door and lead the way.
Czy to jest jakikolwiek skrap? Czy nie? Chyba nie. Bo to nie ma żadnego skrapa.
<laughs> She's I'm gonna.
Dobra, dobra, dobra. Ja rozumiem, rozumiem. Ja rozumiem, rozumiem. Tak, tak, tak. Tak, tak, tak. Już.
Well, that gun we can. Are you ready?
Jestem, jestem. Eee, wiesz, że za chwilę zginiesz, czy nie?
Yeah, baby! We're coming for you, Charles! Do you hear that? It's him! It's him! Get the gun! Light him up! Light him up! Careful! Don't let the gun overheat!
Aj. Nie zatrzymujemy się, nie ma po co. Walić go. Tylko tyle powiem. A teraz może nie nawet nie mój... Czekaj, możemy w sumie się przetruchać stąd tu. Później o tu. Później przetruchtamy się tu i tu. Później przetruchtamy się tu. Co to było? Dobra, plan jest idealny. Nie będziemy prawie w ogóle uży używać ciuchci. Ciuchcia jedzie zdecydowanie za wolno już. A to gdzieś za chwilę będzie.
Dobra, tutaj jest coś. To jeszcze jest drugi scrap. Dobra. I w sumie w prędkość nie musimy iść, bo on i tak, tak jest szybszy od nas, bo napisane. Więc jedyne co musimy, to iść w siłę rażenia. Dobra, dobra, nie musimy nas skręcać. W siłę rażenia i w pancerz. Tak? Czekaj, my jesteśmy, okej, my już jesteśmy tutaj. Pojedziemy teraz tam, tak jak chcieliśmy. Dlaczego on ma... Dobra, walić. Okej. Dobra.
You must be where you know.
Tak, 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 tak. Dobra, jest klucz do stodoły. Faster. Dobra. dziewięć, dobra. A, to już było sześć, siedem, osiem, dziewięć. Dobra. Znaczy, ja już ją ukończyłem, ta? Dobra, teraz trzeba iść tutaj. Idziemy tutaj, let's go. Będzie szybciej niż ciuchcią. Ciuchcia aktualnie jest mega powolna. Tylko jestem ciekaw, czy pociąg nie może, ten, czy piorun nie może trafić. Albo, albo czy to jest coś jeszcze więcej, oprócz pociągu. Dobra, let's go. Dzień dobry.
Eugene,
There's
Dzień dobry, dzień dobry.
here's the key. Anyone, check out the back with.
good luck.
Tak, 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 tak. Tutaj wejść nie można. To już pamiętam. Ale się... Ale pierdyknęło. Nie wiem, czy te piorun też są jakkolwiek ustawione. Dobra, chwilę teraz i idziemy... W sumie o tą. Dobra, idziemy tam. Mamma mia.
Idź, idź, idź. Kurde. Dobra. Dobry.
Look, wanna warn got some here.
Ja rozumiem, rozumiem. Możemy w sumie stąd wziąć scrap. Stąd w sumie też. Ajaj. Dobra. Let's go, let's go. Możemy jeszcze tutaj zahaczyć na opcjonalny scrap. Jeżeli takowy tutaj będzie, gdzieś tak jeszcze gdzieś widziałem scrap. Gdzieś może.
<laughs> Yeah.
Dobra, dobra. Fajnie, że mam twój szacunek. Dobra, chwila, teraz idziemy o tu. I później jeszcze będziemy musieli się do kopalni przeskoczyć. O kurde, to się błysło.
The monster. This is no we believe unfor there's an A.
W sumie nie tylko błysło.
Here's the key.
Dobra, dobra, to jest scrap. To jest akurat ważniejsze. Tam od jakichś jajek. Dobra, dobra. Wiem gdzie iść, na spokojnie. Dobra. Dzień dobry. Dzień dobry, proszę pana. Ja rozumiem, że panu chyba coś się stało, ta?
Using here. I don't.
Dobra, dobra. A spokojnie, mój drogi. Chyba też jeszcze jest scrap. Dobra, mamy scrap. Plus dwa scrapy. Teraz, aha, teraz to ja trzeba będzie się przytruchtać. Jestem zaniepokojony, bo muzyka się zmieniła. A ja jeszcze muszę pójść na bagna. Słuchaj, nie w sensie nie to, że muszę. E, przydałoby się pójść na bagna.
O no. O no. O no. No, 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 no. No, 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 no. No, no, no. I'm here. I'm here, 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 here. See, see. Good things. Good things, good things. A, po farbie nie musimy iść. Let's go here, here. Um, chłopie. No ile, ile ty mi za... Ile? Chłopie, czemu ty mi zadałeś całe H P? Nie, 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 na spokojnie. Nie, już nie ma. Naprawdę. Zaufaj. Regeneruj się szybciej, szybciej, szybciej. Dobra, wiem, gdzie mam mniej więcej iść. Pójdę tak naokoło. O. Flipity, flopity, dobra, G G. Hejo. Oj. Dobra, to jednak nie zadziałało za dobrze. Albo po prostu musimy tam podjechać.
I know it's been...
Yy, tak po prostu. W sensie... Może musimy się wrócić po prostu koleją.
Yes, sir. They call him Charles.
Dobra, dobra.
Half train, half gigaspider from hell.
Wiem, wiem, wiem.
We've been planning his demise for some time now and have nearly everything in order. Just a few people to meet and places to see.
Dobra, dobra.
Simple errands, you know. <laughs> Yes, sir.
Abyś się zdziwił.
Welcome to Aranearum, the island where miners dig their own graves. Stay close. Charles isn't the only thing to fear around here.
Nie wiem, czy wiesz, ale to ty szybciej zginiesz ode mnie.
There's a one of the... If we can stick.
Tak wiesz, nie to, że coś. Ty zginiesz dosłownie za jakieś dwie minuty. Ja zginę bardziej za jakieś dwadzieścia. Jeżeli dobrze pójdzie, to w ogóle nie zginę.
No właśnie, jeszcze tutaj trzeba. No, szybciej, szybciej, staruszku.
Ah, there's a snake to see.
Dobra, dobra. Na spokojnie. Tutaj jeszcze nikt nam nic nie zrobi. Więc weź ty się już może uspokój. Dobrze by było, co?
<laughs> Good on you. Looks like you found it.
Dobra, dobra. No.
Open up that door and lead the way. <laughs> She's I'm gonna you.
Dobra, dobra. Dobry. Dobry.
Well, that gun we can. Are you ready?
Dobra, dobra. Rozumiem, rozumiem.
Yeah, baby! We're coming for you, Charles!
No, nie zdziw się.
Do you hear that? It's him! It's him! Get the gun! Light him up! Light him up! Ah! Careful! Don't let the gun over here! He's not taking enough damage!
A, walić go.
Get some headshots!
Weź się już może uspokój, Eugeniu. Co, przydałoby ci się. Złość piękności szkodzi, mój drogi. Tak jak tutaj możemy w sumie. Tutaj będzie znacznik. No więc na początku pojedziemy tutaj, później się wrócimy stąd tu, później pojedziemy tu, za przy okazji jeszcze zahaczymy o tu. Później w sumie znowu będziemy musieli się wrócić o tu, pojedziemy tu. Później tutaj będzie pierwszy, zapewne, pierwszy czas naszego spotkania z Charlesem. I wtedy będziemy musieli go atakować tą bronią, w sensie tym sprayem na komary. Później jak go może odciągniemy, to pojedziemy później tu. W sensie nie, nie wiem, czy ja tutaj muszę się zatrzymywać, czy nie mogę od razu pojechać o tutaj. Dobra, ja wiem, wiem, wiem. A się to jeszcze moglibyśmy. Dobra. Albo możemy sobie pojechać tu, albo nie, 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 nie. Nie, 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 nie. Tam nie jedziemy już. Na pewno musimy jedną kopalnię. Kopalnia to jest nasz główny cel. Szybkość nie musimy inwestować już, ponieważ on i tak tak jest od nas szybszy. Szybkość będziemy inwestować na samym końcu.
Dobra, dzień dobry.
You might perhaps you know.
Tak, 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 tak. Ja wiem, kim jesteś, ja wiem, czego potrzebuję. Co to było? Jedyne, co musisz zrobić, to dać mi klucz do, do stodoły. A. Cyk, cyk, cyk. Wiesz, to jest parę minut. Jakby naprawdę. Ja ci długo nie zajmę. Dobra, gdzie był jeszcze jeden skrap? Tutaj było ostatnie skrapidło. Dobra, mamy dziewięć skrapu. cztery wydamy na ulepsz-, na ten, na... Żeby nasz, nasz, żeby nasz cieplak miał sto procent. Dajmy może siłę rażenia. A później będziemy iść w pancerz. Ale teraz się wracamy o tu. Okej. Okay. Kurde, ale aż dziwne, że tutaj niczego nie ma. Bo jeszcze w sumie jest achievement, e, żeby zdobyć wszystkie farby. Pewnie, że jedna farba jest tutaj. Kolejna jest tutaj, to też wiem, tutaj też coś w sumie jest. A gdzie ja jestem? Ja jestem tu. Hamuj, hamuj te! Hamuj! Chłopie. Dobra, już, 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 bo za chwilę znowu prze-, przelecisz. Dobra, let's go here. Dobra, lecisz. Teraz tu. Tylko nie wiem, jak to zrobić. Czy zrobić, że to dać pociąg gdzieś tam hen hen. Później to wszystko wlecić, i żeby gdzieś tutaj miał, no, mam pociąg, czy... Nie wiem w sumie. Ale najwyżej trochę przejedziemy, żeby pociąg był gdzieś o tu. Żeby było mniej wracania się. Jedź, jedź. Ja wiesz. A, dobra, walić. Zepsułem. Dobry.
Eugene,
There's here's the key.
Tak,
as a side check
You
tak, tak, tak.
out the
Tak, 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 tak. Uspokój się, ja wiem. Cyk, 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 cyk. Dobra. Właśnie, jeszcze miałem przecież tutaj pójść. Dobra, sto pięćdziesiąt metrów. Myślę, że nie zaszkodzi krócikiem przebiec. No to jest chyba ta dróżka.
Nawet nie wiem, czy ja muszę zaczynać tą misję. Dobra, co mi szkodzi, zacznę. Dobry.
Well, I I although
Dobra. Dobra, pora wziąć rozbieg na pięć kilometrów. No idź, idź. Idź, idź, idź. Idź. Get out. Get out. Dobra, już zdążę, zdążę, zdążę. To. Mamy rybę. Ryba jest. Jeszcze gdzieś powinny być skrapy. Dobra, tu mamy jeden skrap. Teraz musimy tam dojść. Widziałem takiego trika. Dobra, to jest już za bliskie. Że podobno jeżeli będziesz trzymać shifta i, i spamić W, to to cię nie wykryje. Ale aktualnie to temu w ogóle nie ufam. No idź, idź. Ej. Idź, idź, idź. Dobra, walić to. Dobra, walić, walić. Idź, idź, idź. Let's go, let's go, let's go, let's go, let's go. Let's go.
What a harvest!
Dobra, dobra, dobra. Eee, ciuchcia. Do ciuchci, ciuchcia. Gdzie ciuchcia? Ciuchcia tam. Ciuchcia, potrzebuję jak najszybciej do ciuchci. Bo tu już Charles zapewne gdzieś tutaj będzie się czaił. Szybciej, szybciej. Dobra, to jest już ten pokój. Się bardziej w sumie dom. Jedź. No ale teraz pojedziemy tutaj. Właśnie, ile skrapów mamy? Ile skrapów? czterdzieści dwa skrapy.
Ale czy mamy... Prędkość, jak już powiedziałem, nam się nie przyda. Najlepsze byłaby siła rażenia i duży pancerz, żebyśmy, żebyśmy dostawali mniej damage'a. Dobra, tutaj będzie pan... Którego się dostaje
Look, kid. One of Warren's got some here.
w miarę dużo skrapu. Little kid. To tu jest dzieckiem, chłopie. Ty nie wychodzisz w ogóle z domu. I masz dziury. Oj. Czy jest u ciebie miejsce? No nie! Ej, no way! No way! No, no! No nie! Ej, no co to jest? No co ty, chłopie, robisz, no? No nie. Dobra, myślę, że to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. A tymczasem dziękuję za oglądanie. Do zobaczenia w kolejnym. Pa, pa.